Halo, halo, witam wszystkich, z tej strony Konrad. W końcu udało mi się nagrać kolejny filmik z Arduino, w którym pokażę Wam, jak robić kilka rzeczy jednocześnie, bo pewnie każdy, kto się tym bawił, w końcu natrafił na taki problem, że już liniowe wykonywanie programu nie wystarczało i trzeba było robić kilka rzeczy jednocześnie. I tutaj z pomocą przychodzi nam bardzo fajna i prosta w obsłudze biblioteka Timers. Już Wam mówię, o co chodzi. Na przykładzie, tak jak widać, trzech diod LED, które każda świeci sobie w inny sposób. Jak to wszystko działa? Więc tak, zaczynamy od dołączenia naszej biblioteki Timers. Tutaj sobie przypisałem numery pinów do poszczególnych diod. No to raczej tutaj każdy rozumie, więc tutaj jakiejś filozofii w tym nie będzie. Wszystko zaczyna się tutaj. Tutaj sobie tworzymy obiekt, czyli mój timer. Użyłem tutaj opcji Limited Timer Pool, czyli że mogę maksymalnie mieć 8 funkcji przypisanych do jednego timera. Ten limited nie jest konieczny, można użyć samego timer pool. Wtedy tych funkcji może być no tyle, ile potrzebujemy. Tutaj proste sobie ustawiamy pin moda na wyjścia, także tutaj też bez jakichś tam trudności. I teraz ważne miejsce jest tutaj. Do naszego timera przypisujemy sobie kolejno nasze funkcje. Do każdej funkcji przypisujemy sobie indeks, czas, co jaki ma być wykonywana, no i tutaj nazwa całej funkcji. Ja funkcję sobie nazwałem tak jak kolory diod, czyli żółta, czerwona i zielona. Kolejnymi numerkami od 0, 1 i 2, żeby było wiadomo. Tutaj jeśli chodzi o void loop, tutaj tylko jedna instrukcja timer update, która nam cały czas odlicza ten czas i wykonuje poszczególne funkcje, gdy nadejdzie ich pora. Żeby to wszystko działało, musimy sobie stworzyć te wcześniej tutaj przypisane do timera funkcje. Jeśli chodzi o funkcję yellow i red, tutaj jakiejś filozofii nie będzie. Jest to najzwyklejsze miganie diodą, przypisuję sobie tutaj wartość. Tutaj tą wartość neguję, czyli raz jest niskie, raz jest wysokie. Więc tak jak widać tutaj na podglądzie z kamery, raz dioda świeci, raz nie świeci, więc tutaj bez jakiejś filozofii. No i jak widać, żółta dioda, tak jak sobie tutaj stworzyliśmy, miga co sekundę. Czerwona dioda miga co pół sekundy. No i widać to tutaj obok na nagraniu. Na jedno mignięcie żółtej przypadają dwa mignięcia czerwonej. Także dzieje się to, jak widać, dzieje się to jednocześnie, bez jakichś tam szczególnych kombinacji, co robiąc program liniowo byłoby dość trudne do wykonania. Przy diodzie zielonej trochę się pobawiłem, bo tutaj użyłem PWM-a i jak widać dioda się ściemnia i rozjaśnia.
Jak to zrobić? No nie używamy tutaj normalnie pętli, no bo wiadomo, pętla by nam zablokowała działanie programu na czas wykonywania się, więc inne diody by nie świeciły. No i tutaj też wykorzystujemy właśnie timersa. W przypadku funkcji zielonej on się wykonuje co 5 milisekund, więc jakby trzeba sobie stworzyć pętlę bez użycia pętli, czyli jak wiemy, że sama cała funkcja wykonuje się co 5 milisekund, więc tutaj wszystko jest proste. Zmienna sterująca i do pętli, J oznacza nam jasność. No i tutaj tak, każdy pewnie już to robił nieraz, bawiąc się z diodami, najzwyklejsze rozjaśnianie, czyli od 0 do 256, czyli maksymalnej wartości PWM-a. Zwiększamy sobie jasność o 1 i zmieniamy sobie pętlę sterującą też o 1. No i jak widać, to się będzie rozjaśniało. W drugim kroku kolejnego ifa robimy sobie. Tutaj jeśli mamy wartość pętli zmiennej sterującej większą niż 256, czyli teraz przychodzi pora na ściemnianie, więc jasność sobie zmniejszamy, zmienną sterującą zwiększamy dalej, gdyż no jednak trzeba sobie te kolejne 256 zmian odliczyć. No i w ostatnim kroku, przy ostatnim ifie, jeśli przekroczyliśmy na zmiennej sterującej 512, czyli wykonaliśmy cykl z rozjaśniania i ściemniania, no to zerujemy wszystkie zmienne, no i zaczynamy od zera i znów cały cykl się powtarza. Mam nadzieję, że jest to dosyć proste do zrozumienia. Jakbyście mieli jakieś pytania, pytajcie w komentarzach, pod opisem też wrzucę linki. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Jakby ktoś się tym chciał pobawić później bardziej, jeszcze jedna przydatna instrukcja, a mianowicie set interval. Czyli tutaj do naszego timera możemy sobie wykonać funkcję set interval i działa to tak, że w pierwszym parametrze podajemy sobie indeks naszych wcześniej przypisanych funkcji, czyli to, co robiliśmy w tym miejscu, a kolejnym parametrem jest czas w milisekundach, na jaki nowy interwał sobie zmieniamy. Czyli tutaj na przykład wykonując ten fragment kodu, instrukcja 1, znaczy funkcja pierwsza zmieni swój czas na 2000, czyli w tym przypadku u mnie dioda czerwona migałaby nie co pół, a co 2 sekundy. Proste, proste. Można to fajnie wykorzystać do na przykład przypinając do przycisku i przyciskiem zmieniamy powiedzmy szybkość migania diody. Bardzo łatwe do zrobienia, jakby ktoś chciał wiedzieć, jak to zrobić, dajcie znać. No i nic, to by było na tyle. Dzięki za uwagę i do zobaczenia.